On jest święty, On jest czysty, On jest światłem. On jest dobry i tylko On. To na początek takie zdanie. Gładkie morze nigdy nie wyszkoli dobrego żeglarza. Kiedy morze jest spokojne, ciche, nie ma fal, mamy łódkę, nie wiem, żaglówkę. Agatka jest ekspertem <laughs> w pływaniu. To nic się nie dzieje, mogę sobie leżeć. I w zasadzie tak, nie potrzebuję patentu, nie potrzebuję żadnych umiejętności, nie potrzebuję żadnych pomocników. Po prostu ta łódka sobie płynie, ta żaglówka. I nigdy nie będę dobrym żeglarzem, jeśli będę pływać tylko po jeziorze, na którym nigdy nie ma fal, po morzu, które jest spokojne. Czy możesz się z tym zgodzić? O, jest potrzebny wiatr, ale jak jest wiatr, to te fale zaczynają się pojawiać i już nie jest tak spokojnie. Gładkie morze nigdy nie wyszkoli dobrego żeglarza. Czy przyszedłem do Jezusa, <laughs> żeby pływać po takim gładkim morzu? Pewnie takie było moje pierwsze nastawienie, że w końcu chcę spokoju, chcę wolności, chcę takiej błogości. I to jest dobre. Kiedy przychodzimy do Niego, to On nam obiecał, że nam to da. Że w Nim będziemy mieli pokój, że będziemy mieli pewność zbawienia, że będziemy mieli radość, że będzie nas wypełniała Jego miłość. I to jest piękne, ale do czasu. Bo chcesz być kimś, takim żeglarzem tylko z nazwy, w cudzysłowie, który nic nie potrafi? Czy chcesz być tak jak On i chcesz być Jego uczniem? Ale jeśli chcesz być Jego uczniem, jeśli chcesz być dobrym żeglarzem, to to morze nie może być ciągle spokojne. Bo musimy stawić czoła przeciwnościom, żeby nauczyć się, jak sobie z nimi radzić. Drugie zdanie. To w sumie usłyszałam wczoraj na konferencji, na której byliśmy. Pewnie je trochę parafrazuję, ale bez krzyża nie ma zwycięskiego życia. Pan Jezus zwyciężył. Śmierć, piekło, szatana, ale co było wcześniej? Wcześniej przeszedł przez krzyż i bez mocy tego krzyża my nie będziemy mieli zwycięskiego życia. Bez przyjmowania na siebie swojego krzyża. Jeśli będziemy chcieli tylko, żeby było błogo, cudownie, miło, to nie będziemy zwycięzcami.
Będziemy takimi plażowiczami, <laughs> niedzielnymi chrześcijanami, ale nie będziemy zwyciężać diabła w naszym życiu. Nie będziemy tacy jak on. Gładkie morze nigdy nie wyszkoli dobrego żeglarza i bez krzyża nie ma zwycięskiego życia. I czasami jest tak w naszym życiu, że strumień wyschnie, manna się zatrzyma, przestaje padać, a przepiórki przelatują obok i tylko widzisz, że są. I pojawiają się trudności. I wtedy zaczynamy sobie zdawać sprawę, że wokół nas toczy się bitwa. I to nie jest byle jaka bitwa, bo to jest bitwa o moje myśli, bitwa o mój umysł, ale najważniejsza, bitwa o moje serce. Bo ostatnio mówiliśmy, że serce jest istotą wszystkiego. To, co mam w sercu, to wypływa na zewnątrz. I nie wystarczy zrywać liści, czyli wyrzucać grzechów, walczyć z nimi, ale ja muszę dbać o moje serce, o moje wnętrze, o korzenie, żeby tam nic złego nie wyrosło. Czyli wokół nas toczy się ciągle ta bitwa. Czy o tym myślimy, czy nie, to ona ma miejsce. I prędzej czy później przychodzą burze. I prędzej czy później będziemy musieli się nauczyć żeglować, jeśli chcemy zostać na tym statku. Bo wypaść jest łatwo. Wysiąść jest łatwo. Mogę się przesiąść na, nie wiem, na jakiś wielki liniowiec, który mnie będzie kołysało i popłynę z wszystkimi. Ale czy tego chcę? Czy po to tutaj jestem? Czy po to Jezus mnie odnalazł, żeby było łatwo? Toczymy bitwę z przeciwnikiem, który ma wpływ na ten świat widzialny, na to, co dzieje się wokół nas, bo on nas potrafi dotknąć w taki namacalny sposób, nawet naszego ciała, naszych okoliczności, naszych bliskich, działa w namacalny sposób, naszych myśli, Ale działa też na ten świat duchowy. I tam też się toczy wojna. I ona głównie rozgrywa się w tym świecie duchowym. Zwycięstwo odnosimy w duchu, nie walcząc na pięści. W pierwszym liście Jana 4:4 czytamy takie słowo. Wy, dzieci, pochodzicie od Boga i odnieśliście nad nim zwycięstwo. Nad nim to znaczy nad diabłem. Ten bowiem, który jest w was, jest potężniejszy niż ten, który jest na świecie. <laughs> Odnieśliśmy zwycięstwo, ale czasami zapominamy o tym. <laughs> Czasami chcemy, żeby było miło, łatwo i przyjemnie. A tak naprawdę to toczymy walkę i tak naprawdę mamy realnego wroga.
A po co on przychodzi? Żeby kraść? Co nam chce ukraść? To, co mamy najcenniejsze. Pokój, życie wieczne, radość, miłość, wdzięczność. On potrafi to wszystko zabrać z naszego życia. Przychodzi, żeby zabijać i niszczyć. Co może zabić? Może zabić moje serce, może zniszczyć mojego wewnętrznego człowieka, może zawładnąć całym jestestwem i zabić mnie duchowo. Przychodzi, żeby przewracać. Wydaje mi się, że stoję mocno, ale diabeł przez swoje kłamstwa i oszustwa potrafi mnie przewrócić. Przychodzi, żeby manipulować i dezorientować. Już w Edenie zaczął manipulować, mówiąc, czy na pewno Bóg powiedział? Nie słyszysz tego na co dzień? Czy na pewno Bóg tego od ciebie chce, żebyś do tego człowieka powiedział dobrą, przekazał mu dobrą nowinę, powiedział, że Bóg go kocha? Nie, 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 on się do tego nie nadaje. On tego nie potrzebuje albo jest tak pewny siebie, że ja nie mam odwagi podejść. Diabeł manipuluje i dezorientuje nas. Próbuje to przynajmniej robić. Rozprasza i dzieli. Dla niego jedność jest czymś najgorszym, co może być. Pewnie znacie takie hasło, że razem możemy więcej i ono jest piękne, bo w pojedynkę możemy iść szybciej, ale razem zajdziemy dalej, bo jeden drugiego niesie. I diabeł często uderza w jedność. Często uderza, próbuje wprowadzić rozproszenie, żebyśmy nie byli skoncentrowani na tym, na czym powinniśmy. I co jeszcze wróg robi? Okalecza. Zadaje rany. I to często są te burze w naszym życiu, bo choroba boli, bo ktoś bliski cię potrafi zranić, bo ktoś w kościele cię dotknie, więc tak rani, żebyś poczuł i chciał uciekać daleko od tego, co Bóg dla ciebie przygotował. Ale my jesteśmy zwycięzcami. Czy nie tak mówił Jan w swoim liście? I toczymy walkę. I pewnie każdy z nas widział kiedyś walkę bokserską na ringu. Stoi jakiś dwóch, chyba głównie mężczyzn, choć pewnie kobiety też gdzieś biorą udział w takich walkach. I co jest istotne? Że ty się musisz bronić, ale co jakiś czas też powinieneś atakować. Bo jak będziesz się tylko bronił, a przeciwnik będzie silniejszy, to w końcu cię powali, położy. On musi co jakiś czas dostać, żeby przestać tak atakować. A my toczymy walkę.
A czy kiedykolwiek, jeszcze w tej walce bokserskiej ważne jest, żeby trzymać gardę. Pewnie mój mąż to wie, ja oczywiście źle trzymam palce i w ogóle, <laughs> ale garda jest po to, żeby chronić swoją głowę, żebra chyba też, tak to było, mój mężu. Mam bronić najważniejsze części swojego ciała i kiedy wróg atakuje, to trzymać wysoko, żeby nie dostać tam, gdzie najbardziej zaboli. A czy zdarzyło ci się kiedykolwiek, że opuściłeś gardę, choć nie powinieneś? Z czego to może wynikać, że nie jesteśmy zwarci i gotowi na ciosy przeciwnika? Bo może się trochę rozleniwiłam. Bo może chciałabym, żeby trochę jeszcze było tak dobrze, miło i przyjemnie. Bo może się rozkojarzyłam, bo ten świat proponuje tak wiele atrakcji, tak wiele nęcących dóbr. <laughs> Bo może za bardzo przejmowałam się opiniami innych i opuściłam tą gardę. Bo przecież to jest mój szef i liczy się dla mnie, co powie. I co on pomyśli, że ja jestem jakaś taka chrześcijanka, a oni są słabi. <laughs> I opuszczam tą gardę. A może już zmęczyło mnie albo znudziło mi się to ciągłe stawianie na swoim i wyrażanie Bożego zdania, Bożej opinii. I wiesz, co ci powiem? Że najlepiej by cię zrozumiał Piotr, Piotr apostoł. <laughs> Bo on zostawił wszystko, żeby pójść za Jezusem. Pamiętasz, jak go Pan powołał? Zostawił. Był rybakiem i zostawił wszystko. Poświęcił wszystko. Kochał, mówił to Panu Jezusowi nieraz. Ufał i wierzył w Niego. I co się stało? Kiedy przebywanie z Jezusem zaczęło zagrażać Jego bezpieczeństwu, Jego reputacji, tak? Bo ktoś zaczął pytać, a ty jesteś z Nim? Zaparł się go 3 razy. Opuścił gardę. Nie był przygotowany na taki atak. Nie spodziewał się tego, co przyjdzie. Ale co zrobił Pan Jezus? To, co robi dla każdego z nas. Przebaczył mu, przywrócił go do życia. I wiecie co? Dał mu nawet jeszcze więcej. Dał mu moc głoszenia w dzień zesłania Ducha Świętego, kiedy nawróciło się chyba 3000 osób wtedy, tak?
Ten, który się go zaparł, który opuścił gardę, Bóg postawił go jeszcze wyżej niż był wcześniej. Taki jest nasz Pan, to jest niesamowite. I to właśnie ten Piotr napisał. Słuchajcie, bo on wie, co mówi. <laughs> Bo opuścił gardę i dostał mocno po głowie, także, że zapłakał. Tak porządnie oberwał. On właśnie mówi w pierwszym liście Piotra, 5 rozdział, wersety 8-9. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Wasz przeciwnik, diabeł, krąży dookoła niczym ryczący lew, wypatrujący łupu. Przeciwstawcie się mu mocni w wierze, świadomi, że te same cierpienia są udziałem waszych braci na świecie. Ten, który dostał tak mocno w łeb, brzydko mówiąc, mówi: uważaj, bądź czujny, czuwaj, skupiaj się na tym, trzymaj gardę, a co jakiś czas przywal przeciwnikowi, bo on nie odpuści. On będzie krążył jak ten lew ryczący i ciągle będzie szukał miejsca, w którym będzie ci mógł przyłożyć. Będzie cię mógł rozproszyć, żebyś się nie skupiał na tym, co najważniejsze. I jeśli mamy stawić opór przeciwnikowi, to już wcześniej mówiliśmy, że się musimy bronić, ale co jakiś czas też uderzać. A czym jest ta obrona w naszym życiu? Obrona to przede wszystkim to, co Paweł mówi: bądźcie czujni, bądźcie trzeźwi, bądźcie skupieni. Nie odchodźcie ode mnie. Bądźmy w relacji. Nie ustępuj, bądź silny, czytaj Boże Słowo, to jest twoja obrona. Zaprzestanie tego to jest opuszczanie gardy. Szukaj albo trwaj, może lepiej, we wspólnocie, która jest skoncentrowana na Bogu, bo razem jesteśmy o wiele silniejsi niż pojedynczo. To jest nasza obrona. Trwanie w słowie, trwanie we wspólnocie. Walcz każdego dnia o łączność, o czas i łączność z Bogiem. Przypomnij sobie, że są inni, którzy też toczą tą bitwę, że nie jesteś sam. To jest moja ochrona, to jest moja siła, bo nie jestem sam. Bo każdy, kto kiedyś powiedział: Panie Jezu, ja chcę iść za Tobą, toczy taką samą walkę. A czym jest atak? Czym może być atak na przeciwnika w naszym życiu? W sytuacji, kiedy ktoś przekręca prawdę, powiedz o tym głośno. Nie bój się. Mów to, co Bóg uważa, to, co jest w Jego słowie, to, co jest prawdą. To jest atak, bo diabeł się boi prawdy, bo on jest ojcem kłamstwa. Jeśli zauważysz niesprawiedliwość, to zrób coś, żeby pomóc. To jest atak w diabła. Kiedy postępujemy tak jak Jezus.
Jeśli jest miejsce, w którym diabeł sieje spustoszenie, to ty miej odwagę, żeby walczyć o dobro, żeby stanąć po właściwej stronie. Obrona. Czytam Boże Słowo, jestem we wspólnocie, znajduję czas na to, żeby być z Bogiem, ale co jakiś czas jeszcze muszę uderzyć diabła i powiedzieć, to nie jest prawda, co mówisz, co robisz. Nie możesz tak traktować tego człowieka. Ja mu pomogę, ja pomogę mu wstać. Ja chcę walczyć o dobro. Chcę być po właściwej stronie. I nie ugnę się. Ale jeśli zdarzyło ci się tak jak Piotrowi, że tą gardę opuściłeś, że straciłeś czujność, że dostałeś w to najbardziej czułe miejsce, to nie pozwól sobie na pozostawanie w poczuciu winy albo w poczuciu wstydu. Bo my często tak potrafimy potem zostać w tym miejscu i Panie Boże, co ja zrobiłem? Ja już nie ruszę. Piotr też mógł zostać w tym miejscu i powiedzieć, no co ja zrobiłem? 3 razy. 3 razy się zaparłem. Ale nie pozwól sobie na to, bo Pan Jezus podniósł Piotra, bo go przytulił z powrotem i postawił go jeszcze wyżej niż był wcześniej. I wszystkim nam zdarzyło się pośliznąć. I wszystkim nam zdarza się opuszczać tą gardę. Chyba że jest tutaj ktoś <laughs> bez grzechu. Ale jeśli ci się zdarzy, to proś Boga o przebaczenie, przeproś Go po prostu i idź dalej. Bo On już zapłacił za to, co zrobiłeś. Nawet za to, jeśli się 3 razy zaprzesz i powiesz, że Go nie znasz. To On za to zapłacił. Chyba Mirek się tutaj modlił albo mówił o czymś takim, że diabeł nam przypomina naszą przeszłość. I potrafi to wykorzystać, bo każdy z nas wie, jakie są ciemne strony jego przeszłości. Czasami wcale nie tak odległej, bo to może być wczoraj. Ale mam taką jedną radę. Jeśli diabeł przypomina ci przeszłość, i stawia ją w świetle, to jest na niego jego sposób. Ty mu pokaż jego przyszłość. <laughs> Pokaż mu Księgę Objawienia, gdzie skończy. On jest przegrany i próbuje tylko podskakiwać i uderza cały czas, trochę na oślep, żeby nam tylko dowalić. Ale powiedz diable, koniec. Moja przeszłość jest zamknięta. Mój Pan za to zapłacił.
Ale z tobą może być trochę gorzej. Jezioro ogniste nie wygląda tak pięknie. Odejdź, precz, zostaw mnie. Zamykam przeszłość i idę do przodu. To jest jego częsty element, który nam wrzuca. Wcale nie jesteś taki dobry, co wczoraj zrobiłeś. I pewnie tysięczny raz będę mówić, że my wcale nie chcemy grzeszyć. Bo dlaczego nie cudzołożę? Bo kocham Pana. Dlaczego nie kradnę? Bo kocham mojego Pana. Dlaczego nie kłamię? Bo kocham mojego Pana. Ale czasami opuszczam tą gardę. Chcę, żeby było miło i przyjemnie. Upadam i diabeł to zaraz wykorzysta, zaraz ci powie. Taki jesteś święty. Ty mi chcesz mówić, co mam robić? Tak, ja ci będę mówić, co masz robić. <laughs> Piotr, pamiętacie, co mówił? Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, bo diabeł krąży. Ale Paweł w pierwszym liście do Koryntian, 16 rozdział, wersety 13-14 mówi coś prawie, prawie tak w tym samym tonie, tak? To samo przesłanie. Czuwajcie, trwajcie w wierze, postępujcie mężnie, bądźcie mocni i niech to wszystko dzieje się u was w miłości. Mężowie Boży, którzy mieli świadomość tego, że toczy się walka i że nieraz zdarza się pośliznąć. I dlatego pierwsze słowa, które mówi Paweł, to czuwajcie. Co to znaczy czuwaj? Uważaj na siebie, trzymaj tą gardę, czuwaj nad swoim życiem, pilnuj tego, co robisz, gdzie chodzisz, czego słuchasz, z kim się spotykasz. Bądź przygotowany. Bądź gotowy do walki. Bo Paweł wiedział, że możemy, nie będąc czujni, nie zauważyć kłamstw przeciwnika, jego sztuczek, oszustw, słodkich, miłych słów. Bo on nie zawsze przychodzi i tylko oskarża. Często pokazuje nam jakieś przyjemne alternatywy, inne życie. Dalej Paweł pisze, trwajcie w wierze. Co to znaczy trwać w wierze? Być ciągle blisko mojego Pana. Ciągle przypominać sobie dobre rzeczy, które On dla mnie zrobił. I wierzyć w Jego moc, w Jego siłę, w Jego niezmienność, w to, że jest potężnym Bogiem. Czy przypominasz sobie czasami, jak wyglądało twoje życie przed?
Jak sobie przypomnę, to buduje się moja wiara, patrząc na to, co Bóg zrobił w moim życiu. Buduje się. Bo to, co mówi, to On robi. Bądźcie odważni i silni. To są dalsze słowa Pawła w liście do Koryntian. Ale jak mogę być odważna? Jak mogę być silna? Potrzebuję Ducha Świętego na każdy dzień. Bo to On wzbudził Pana Jezusa z martwych. Bo to w Nim jest nasza siła. My jesteśmy, jacy jesteśmy. Ale chyba taka najważniejsza część tego wersetu. We wszystkim, co robicie, okazujcie miłość. Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 13 rozdziale, w którym mówi tak pięknie o miłości, tam jest hymn o miłości, pisze, parafrazując, że chociaż byłbym doskonały i wypełniłbym całe prawo, a miłości bym nie miał, to jestem nędzny. Bez miłości nie mogę walczyć, bo poranię tych, których nie chcę. Zamiast dowalić diabłu, to pod przykrywką sprawiedliwości, prawdy dołożę komuś, kto stoi obok. Siła, odwaga i zaangażowanie nie mają znaczenia, jeżeli Boża miłość nie jest w centrum. Jeżeli Boża miłość nas nie definiuje, to stanowczość może stać się osądem. Jeśli nie masz miłości, to będąc stanowczy będziesz sądził. To siła może zmienić się w upór, jeśli nie mam miłości, a odwaga w arogancję. Gładkie morze nigdy nie wyszkoli dobrego żeglarza. I musimy być przygotowani na to, że te fale się wzmogą i że nie zawsze jest lekko, łatwo i przyjemnie. I że jeśli chcemy zwycięskiego życia, to musimy też wziąć krzyż, bo chcemy naśladować naszego Pana. Tak mówimy, tak śpiewamy, chcemy być jak Ty. A czy wiesz, że Pan Jezus interesuje się nie tylko tym, co my do Niego mówimy, chociaż interesuje się bardzo mocno. On chce słyszeć, chce, żebyśmy do Niego mówili. Ale równie mocno interesuje się tym, co my robimy z tym, co On do nas mówi.
Pan coś do nas, do ciebie powiedział dzisiaj? Utkwił ci jakiś fragment, jakieś jedno skojarzenie, to zrób coś z tym. Bo Jego interesuje to, co ty robisz i co ja robię z tym słowem, które On przygotowuje, z tym, co On mówi. Jeśli się zgadzasz, to chciałabym taką krótką modlitwę przeczytać. Jeśli się zgadzasz, to możesz powtarzać za mną. Boże, potrzebuję Cię. Dałeś mi wszystko, czego potrzebuję, żeby żyć pobożnie. Ale Ty wiesz, że to nie znaczy, że to życie jest łatwe. Więc proszę, pomóż mi nie wyrzekać się mojej wiary. Pomóż mi mieć się na baczności przed atakami i kłamstwami diabła. Daj mi odwagę, żebym mocno wierzył Tobie i żył dla Ciebie każdego dnia, Panie. W imieniu Jezusa. Amen.
To co, zbawienie jest za darmo?